Dzień dobry kochani, dzień dobry, witajcie na moim kanale. Z tej strony Agnieszka. Kochani, dzisiaj przygotowałam dla Was taki krótki film, ponieważ chciałam się z Wami podzielić moim odkryciem. Słuchajcie kochani, ja mieszkam bardzo niedaleko Bieszczadów, więc zawsze kiedy mam taką możliwość, to oczywiście odwiedzam Bieszczady. Jako dziecko spędziłam w Bieszczadach bardzo dużo czasu, to były obozy harcerskie, słuchajcie, to były różnego rodzaju wycieczki z rodzicami, to były wczasy pod gruszą, więc znam Bieszczady dość dobrze, ale Bieszczady się rozwijają i również zaskakują mnie. I wyobraźcie sobie, że no skoro mamy weekend majowy, czyli trochę wolnego czasu, swoją drogą mam nadzieję, że Wasze weekendy majowe naprawdę były udane i że odpoczęliście, bo myślę, że ten odpoczynek jest nam wszystkim potrzebny, jest wskazany do prawidłowego funkcjonowania. No i właśnie ja też, korzystając z majówki, wybrałam się w Bieszczady na taką jednodniową wycieczkę i tym razem wylądowałam w miejscowości Czarna. Miejscowość Czarna jest położona dokładnie po środku między Ustrzykami Dolnymi a Ustrzykami Górnymi przy małej pętli bieszczadzkiej od strony wschodniej, czyli bliżej granicy. No i miejscowość no, nie wyróżnia się aż tak bardzo, jest tam pięknie, jest malowniczo, jest typowo bieszczadzko, ale znajduje się tam obiekt, o którym ja nie miałam pojęcia, a bardzo bym chciała podzielić się z Wami, ponieważ go odkryłam. Odkryłam go i, i jestem zachwycona tym obiektem. Moi drodzy, mam na myśli tutaj Muzeum Bieszczadów, którego nie znałam, nie wiedziałam, że jest. Ono jest tam od niedawna, zaledwie od kilku lat i ja o nim nie słyszałam, ale udało mi się wreszcie odkryć to niesamowite miejsce. To niesamowite miejsce jest prowadzone przez fantastyczną parę. To jest Rafał i Lian Dudka, którzy właśnie gromadzą fantastyczne przedmioty. Wręcz można powiedzieć, że oni je ratują od zapomnienia i od zniszczenia. I to są przedmioty, które Pięknie obrazują kulturę regionu, kulturę Bieszczadów. To są rzeczy, które w większości są znalezione i są po prostu znalezione w ziemi, są odkopane. Jeśli nie wiecie, to region Bieszczadów był kiedyś bardzo mocno zaludniony, ale później nastąpiła taka akcja Wisła, w wyniku której Bieszczady, ale nie tylko Bieszczady, bo również Beskid Niski, Pogórze Przemyskie, na którym ja mieszkam, Pogórze Dynowskie i aż po Roztocze, czyli prawie całe Podkarpacie zostało wyludnione. Natomiast w Bieszczadach wojsko paliło wioski, niszczyło je doszczętnie właśnie po to, żeby ta ludność nie powróciła już do Bieszczadów. Więc w Bieszczadach możemy się natknąć na bardzo dużo wiosek, których już nie ma. Na przykład są porośnięte łąkami lub lasami. I tam nadal są na przykład fundamenty jakichś domów i cmentarze, jakieś kościółki, wiecie, w szczerym polu, w niczym. <laughs> I tam można znaleźć bardzo dużo rzeczy, które właśnie świadczyły o życiu tych Bieszczadów, o życiu tych ludzi w tych Bieszczadach przed akcją Wisła. Tutaj mam ulotkę tego właśnie muzeum i w tej ulotce możemy przeczytać. Muzeum Historii Bieszczadów jest prywatną placówką muzealną. Zajmuje się gromadzeniem, przechowywaniem, zabezpieczeniem oraz udostępnianiem do zwiedzania eksponatów pochodzącym, pochodzących z okolic powiatu bieszczadzkiego i leskiego. Dla zwiedzających są przygotowane ekspozycje z zakresu rzemiosła, historii, wojskowości oraz techniki użytkowej i etnografii. I słuchajcie, ja byłam zachwycona. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, bilety wstępu. Tak wygląda ulotka. I słuchajcie, ja byłam zachwycona. Jak ja tam weszłam, to byłam tam troszeczkę tak w swoim świecie, ponieważ ja bardzo lubię takie, takie starocie, a szczególnie jeśli one są dotknięte takim zębem czasu, taką patyną i tam można właśnie znaleźć w tych zbiorach przeróżne rzeczy. Tam bardzo dużo rzeczy metalowych, od jakichś krzyżyków, po jakieś podkowy, mnóstwo narzędzi kowalskich, narzędzi po prostu używanych właśnie przy, przy domu, przy gospodarstwie. Także takich metalowych rzeczy mnóstwo. Mnie zachwyciły takie krzyże, niestety zniszczone, powyginane, piękne krzyże ze starych cmentarzy. Ale to nie wszystko. Jest tam też dość bogata kolekcja ceramiki. Jest bardzo dużo różnych pojemniczków ceramicznych, różnych przedmiotów z ceramiki, talerze, talerze, które mnie po prostu zachwyciły swoją urodą i pięknem, niestety pobite.
ale są. Jest przeogromna kolekcja butelek różnego rodzaju, więc też można sobie takie stare butelki pooglądać, jak one kiedyś wyglądały i były dużo ładniejsze niż te, które dzisiaj są produkowane. Słuchajcie, maszyny, przeróżne maszyny i urządzenia y, używane przy gospodarstwie domowym. Mnóstwo takich różnych starych bali, tary do prania, no przeróżne rzeczy użytku domowego, ale nie tylko, właśnie też jakieś militaria. Militarii może nie tak dużo, ponieważ ym, wojna y, tak mocno nie dotknęła regionu bieszczadzkiego, więc tam nie było tak dużo wojsk i tego sprzętu. E, Ale dla miłośników militariów też jest całkiem fajna ekspozycja. Są też różnego rodzaju takie stare tabliczki, na przykład stara jest też centralka z leśnictwa. <laughs> Słuchajcie, takie, takie rzeczy. Też na przykład są takie fiolki z ropą i można sobie powąchać nawet tą ropę. Ja tego nie zrobiłam, bo pewnie by mi się zrobiło niedobrze. Są okazy właśnie takie geologiczne, także naprawdę mnóstwo, mnóstwo malutkich rzeczy, malutkich przedmiotów, które świadczą o tym, jak wyglądało życie w dawnych Bieszczadach. Więc jeżeli interesuje Was historia, a szczególnie historia jakiegoś regionu, etnografia, troszkę geologii, trochę techniki, militariów, to jak najbardziej bardzo spodoba Wam się to miejsce. Ja byłam zauroczona i byłam zauroczona przede wszystkim właścicielami, którzy z ogromną pasją i zaangażowaniem oprowadzają zwiedzających, opowiadają o tych przedmiotach. Jakikolwiek przedmiot byście nie wskazali, oni Wam o tym opowiedzą, opowiedzą, jak to było kiedyś, dopowiedzą piękne historie, ciekawe historie, więc takie zwiedzanie jest naprawdę niezwykle przyjemne. Moi drodzy, pokażę Wam kilka kadrów. Oczywiście nie zrobiłam zbyt dużo tych kadrów, bo ten film byłby wtedy bardzo długi, ale też nie chodzi o to, żebym Wam pokazała całą ekspozycję. Bardziej zrobiłam takie szersze kadry, żeby Wam pokazać po prostu klimat tego miejsca, jakie to jest fantastyczne miejsce do odwiedzenia i mam nadzieję, że Was zachęcę do odwiedzenia tego miejsca. Swoją drogą napiszcie mi w komentarzach, kto z Was zna to miejsce i był. A jeżeli ktoś z Was nie był, ale na przykład na wakacjach wybiera się w Bieszczady, to myślę, że warto na swojej mapie punktów <laughs> w Bieszczadach do odwiedzenia swoich atrakcji umieścić również Czarną Górną i Muzeum Bieszczadów, prowadzone przez naprawdę fantastyczną parę właścicieli, którzy tworzą klimat tego miejsca. I jeszcze Wam powiem, że mam takie swoje spostrzeżenie, Że te muzea, takie malutkie muzea, prywatne muzea tworzone przez takich pasjonatów, bardzo często są dużo lepszym, fajniejszym sposobem na zwiedzanie i na poznanie kultury regionu niż takie ogromne muzea z przepastnymi salami. Naprawdę mam takie wrażenie, że ci pasjonaci po prostu wkładają w to siebie, wkładają w to swoje serce. To jest coś, co oni kochają robić. I myślę, że tutaj ogromne chapeau bas dla właścicieli, którzy mnie zauroczyli i swoją osobowością, i tym miejscem, które stworzyli. Więc moi drodzy, pokażę Wam teraz kilka kadrów i mam nadzieję, że to miejsce również Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania.
Kochani, mam nadzieję, że spodobał Wam się film, że spodobało Wam się to piękne miejsce. To jest Muzeum Bieszczadów w Czarnej Górnej. Zostawiam Wam w opisie filmu adres, gdybyście chcieli jednak odwiedzić. Muzeum jest czynne od wtorku do niedzieli w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Oczywiście muzeum ma również swoją stronę na Facebooku, jest kontakt podany, więc wiem, że jest możliwe zwiedzanie w innych godzinach, tylko trzeba po prostu się z właścicielami umówić. Więc moi drodzy, jeśli film Wam się podobał, to zostawcie mi troszkę wsparcia, łapki w górę. Będę wdzięczna za Wasze polubienia, za udostępnienia, za subskrypcję, jeśli ktoś z Was nie subskrybuje, i zapraszam Was do strefy komentarzy. Napiszcie mi, co myślicie o takich malutkich muzeach prowadzonych właśnie przez takich wspaniałych ludzi. Napiszcie mi, czy Wy znacie to muzeum, czy je odwiedziliście i czy się Wam podobało. A może Wy macie jakieś propozycje dla mnie? Szczególnie interesuje mnie region Podkarpacia i Małopolski. Może znacie właśnie takie podobne miejsca, które warto odwiedzić. Napiszcie mi o tym w komentarzu, bo wiecie, zbliżają się wakacje, czas takich wycieczek, <laughs> wypadów, wyjazdów, a ja jestem osobą, która lubi coś zobaczyć i uwielbiam takie małe muzea. Więc jeśli macie namiary na jakieś takie fajne miejsce, to zapraszam Was do sekcji komentarzy. A teraz, kochani, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną. Dziękuję, że oglądaliście film do końca. I zapraszam Was oczywiście na mój kanał, do innych moich filmów i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was cieplutko, cześć!